No i taki to mamy efekt końcowy. Wygląda to tak. Zamontowane jest czternaście lamp, przerobione na baterie większe i diody zamiast jeden są trzy w jednej lampie, także efekt końcowy jest taki. Ciężko mi to złapać, bo to jest akurat ulica do góry, ale o, coś takiego. Może złapię jedną stronę. Tak to wygląda. Jest kolor, kolor niebieski, ale można wybrać biały, można wybrać żółty, zielony, czerwony. Tak naprawdę jest każdy kolor, jaki kto chce. My akurat wybrali niebieski. No i, i wygląda to dobrze. Tyle.